Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
No i witam wszystkich bardzo serdecznie w Baldi's Basics in Education and Learning. Jest to kolejny mod, nie wiem, czy go nagrywałem, nie pamiętam, mniejsza z tym. No i cóż, zagramy Story Mode i jest taka różnica w tym Baldim, że po prostu jest on ładny tych jakości RTX, że są cienie, światła i wszystko.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite.
No dobra, jeśli to robimy podstawowe działania matematyczne, jedyny minus, cicho Baldi, ja tu mówię, jedyny minus tego moda jest taki, że nie można ustawić napisów.
You're doing fantastic. Good one. You're doing fantastic. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
No ale, no cóż, trzeba z tym jakoś poradzić.
Problem one. One.
Więc minus 6, tutaj znowu 6.
You're doing fantastic. Good one.
I spalaj Baldi, się wkurz na mnie, ale mam to w dupie. Idziemy dalej, no spróbujemy to przejść. Jest on ładnie wykonany, już pokazywałem na streamie tego moda. To jest ładnie zrobiony. Wyglądowo, nie? Te światełka tak ładnie świecą, wszystko. Jest to naprawdę ładnie. Może to zrobić licznik. Ile razy powiedziałem ładnie <laughs> na tym odcinku, ale dobra, no. Ja tutaj chcę wejść, no nie wiem, nie mam nawet główki, że Baldi nas słyszał czy coś, to też jest troszeczkę minus. Ale dobra, no nie będę narzekać, no mod jest ładny. I tyle, to jest najważniejsze. Będzie z niego jeden odcinek, nie widzę sensu, by z niego robić więcej. No po co, nie? No już jest Baldi. Nie widzę sensu właśnie więcej tego robić. Z tego moda. To jest zwykły de facto classic, tylko że ładniejszy wyglądowo. I to jest jedyna różnica. A tak to jest, ma więcej minusów niż plusów. Więc szczerze. Jedyne, co jest śmieszne i to jest na plus, to jest to, że mogę nieskończone, jak mam pieniążek, nie muszę jakby tego automatu, nie? Chyba też parę dźwięków jest innych niż w podstawce, się wydaje. Dobra, 13, minus 6 i nic. Dobra. Dobra, zostały nam 3 zeszyty, jest Bully niestety głupi. Safety Scissors! Ja to wykrakałem! Że ona się pojawi. Faktycznie, ja to wykrakałem. Skarpeta się pojawił znikąd.
Dobra, zobaczmy ten zeszyt. Ojeju, jakie liczenie matematyczne. 17. Minus 3. I nic. Nie wiemy, co to jest. I wezmę jednak nożyczki, bo dziewczynka to dziewczynka jednak. Jest nieobliczalna. Wszyscy to dobrze wiemy. 0. Minus 8. I nie wiemy.
I see you, friend.
Dobra. To idziemy po ostatni zeszyt. Idziemy, idzie nam bardzo ładnie. 6 na 7. Ja mówię, już mam wprawę w klasiku, nie jednak. Już wiem, co trzeba robić. Jak iść.
Looks like it's sweeping time.
Znowu 17. 5 i nie wiemy. I dobra, Baldi będzie teraz wkurzony. Nie wiem, jak przyjdzie mega głośne.
Congratulations! You found all 7 notebooks! Now all you need to do is...
Okej. No.
<laughs>
Jak na razie Baldi jest spokojny.
Gotta sweep, sweep, sweep! Gotta sweep, sweep, sweep!
Dobra, o.
No drinking drinks in the halls.
No ja nie chciałem, no kurde, głupi dyrektor się musiał wrócić, nie?
Play. Let's play.
Nie mam batona, to jest utrudnienie. Skarpetka. What the fuck?
Vacation for you.
No nie, no tak nie może być. Ja taki...